No te inscenizacje na przykład przez te 3 lata, czwarta, piąta, szósta, siódma, 4 lata, to wypełniało życie.
Potem już. A to właściwie systematyczna praca.
Systematyczna praca.
Też uczyło czegoś, prawda?
Od października tak do czerwca.
Czegoś to uczyło jednak. Tego obowiązkowości, stawiania się, ale i też przyjemności.
Tak, tak. I radzenia sobie. Jesteśmy już na scenie i koleżanka miała kosę. Oczywiście to tam z tektury zrobiona, to ostrze było zrobione. Uczeń szkoły średniej, liceum pedagogicznego, później szef biura turystycznego w Bydgoszczy. Ten gość w środku w takiej skorupie smoka. To masa papierowa była, rusztowanie drewniane, on tam się mieścił w środku i przesuwał się po scenie. A teoretycznie to ja na nim siedziałam jako ta czarownica i wjeżdżałam na tym. A koleżanka z tą kosą walczyła ze smokiem. No i tak uderzyła w tę figurę smoka, że odpadło jej ostrze i została z kijem. No i koparkę <laughs> zrobiła, prawda? No, ma ten kij w ręce i nie ma czym uderzać. To ja mówię, Janka, kijem go. Po czym zeszłam z tego smoka szybciutko i złapałam ze sceny to ostrze, pokiwałam jej przed nosem tym ostrzem i wyrzuciłam za kulisy. A za kulisami szybko przybili do następnego drewna i w następnej scenie wchodziła już z kosą. No to tego uczyła scena, prawda? Radzenia sobie z sytuacjami nieprzewidzianymi. Było tak, że nasze mamy szyły stroje. No moja się nie mogła wysilać za mocno, bo po mnie ten talent do igły miała, ale inne mamy potrafiły. I jak miała być krynolina w laleczce z saskiej porcelany Artura Oppmana, to ten drut taki wielki zrobiły. Przepraszam, ja podnoszę ręce, pokazuję je już na siedząco, jak się koleżance przytrafiło. Zemdlała, prawda, w scenie, siadła, ale sobie na drucie i cała suknia <laughs> podniesiona była do góry. Także widownia, co prawda, na szczęście małoletnia, także uciechy wielkiej z tego nie miała, ale pociesznie było i trzeba było szybko ratować sytuację. Ja byłam pierwsza, która się budziła po tym kurancie i pierwsze, co zrobiłam, to tę zapaskę swoją, bo byłam łowicką lalką, zawiązałam sobie tę zapaskę, obejrzałam się, że widziałam, co się dzieje i zaczęłam cucić tę hrabinę, prawda, która sobie przysiadła. I mówiłam, ty się podnieś, bo ci drut. Ocuciłam ją, no i dziewczyna się podniosła i siadła normalnie. Także to są takie zdarzenia, ja pamiętam swoje, a ile osób było w takiej sytuacji, że tu na miejscu rozwiązywało sytuację. To uczyło radzenia sobie, nie popadania w popłoch, jak się coś takiego przytrafiło.